Siema widzowie, witam was na kolejnym filmie na tym kanale. Trochę dawno nie było filmów. Z dwa miesiące, jeden, no trochę nie było ich. Więc dzisiaj dla odmiany nagram Roblox, a nie Gorilla Taga. Także no, zachęcam was do oglądania tego filmu, mam nadzieję, że wam się spodoba, bo dzisiaj dużo rzeczy działo. No, z- zachęcam do subskrybowania, jesteśmy bardzo blisko pięćdziesięciu subskrypcji, a niedawno było dziesięć dopiero. Nie wiem, jak wy to wbijacie, ale naprawdę strasznie szybko. Eee, link do Discorda macie w komentarzach, bo w opisie coś mi nie działa. Głupie to jest w ogóle. Lajkujcie i subskrybujcie. No także no. Nie przedłużając, lecimy do odcinka. Okej. Obudziliśmy się w bardzo normalny sposób. Tu w- mega sigmastyczny chłop. Komputer. Mamy pięć robuxów. Już mamy dziesięć robuxów nabite. W szafkach nie da się chyba nic otworzyć. Pik. Zdjęcia. Zbierzcie wszystkie. Trudno to będzie, ale odpalmy komputer. Cicho, cicho, cicho. Nie, co ja zrobiłem? Wyłącz, wyłącz się. Wyłącz się. Co robisz tak późno? Ja nic, ja tego sobie oglądam. Ending. Zakończenie komputer. Wyłącz to głupie coś. To jeszcze raz klikamy play. Okej, tym razem komputera nie włączamy. Idziemy od razu po Robuxy. Tam w szafce nic dalej nie ma. Musimy być cicho. Nie zapalać świateł. Error. Łazienka, łazience znowu będzie stary spał. Kolejne Robuxy, guacamole. Okej. Dobra, wracamy do pokoju, chowamy się w szafce, jemy guacamole. Zakończenie. Śmieszne picie. Serio, twoje pierwsze coś tam, nie, dobra. Próba numer dwa. Tym razem zapalimy światło. L E D is broken, mam nadzieję. Bo ciemno tu strasznie, więc ja bym chciał, żeby było światło jednak. Nie, już tego nie będziemy robić jakiegoś głosu.
Widać, mama ma dobry sen. Bierzemy mamy pieniądze. Bierzemy Robux. Nie, to będzie za głośno sobie nalać wody, więc wyjdziemy może z domu. Udamy się do teraz sklepu. Mam największy dom w dzielnicy. Udamy się teraz do sklepu po picie. Wypijemy na podwórku, aby nie hałasować. Mamy mój portfel, więc jest git. Eee. Siema, Bacon Mania. Ostatnie picie zostało. Ja jeszcze wezmę zapas, ale nie mogę z tego co widzę. No fruit, yummy, yummy fruit. Nowy owoc, pyszny, pyszny owoc. Ja bym chciał to kupić. Proszę. Ja bym coś jeszcze ukradł. Albo pójdziemy spać. Zobaczymy, co się stanie. Najwyżej jak mi się uda, to zrobimy dalej te endingi. No. Tylko gdzie był dom? Tu nie. Nie wiem, gdzie był dom. Jest słabo. Dobra, ale wracamy do pokoju. Po cichutku. Idziemy spać. Zakończyłem spanie. Dobra, to było za proste, nie. To było za proste. Jeszcze raz robimy teraz coś inne. Spróbuję sobie teraz nalać szklaneczkę. Co się... Słabo. Szklankę. A, bez kitu. No to nie. Nie. Nie, muszę sprawdzić, czy to się, że ja dam radę zdążyć.
Nie, nie da się. Siema. Nie, to ja gram sobie. Co? Eee, dobra, to jest takie proste, żeby ten film nie trwał nie wiadomo ile, bo trwa mało. Idziemy teraz coś sobie kupić za darmo. Po prostu wyjdziemy, po prostu, po prostu wyjdziemy z domu, kradniemy picie, albo do sąsiada pójdziemy, jeszcze lepiej będzie. Więc git. Nie jest tak źle. Nie, to nie będzie tu. A czy to się da otworzyć? A, no to chyba cię coś boli. No to papa. To nie, idziemy do serwisu, muszę mieć wszystkie zdjęcia, czyli wszystkie endingi, co to w ogóle jest? To no farmimy sobie. Siema. Ja blok szkole. Nie! Nie, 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 ja już tego żartuję, to film. Umarłem. Eee, <laughs> ma kryminal. Ja nie mogę. Idziemy dalej. Próbujemy robić endingi. O, bez kitu, no. Tak. <gasps> Tak. Zalejemy ten dom. Ja nie mogę. Tak. Tak. Dobra. Idziemy spać. Po prostu. Lulu, idziemy.
Co jest? Cześć, to ja, twoje... Coś tam. You're feeling oddly moist and I think it has to... No ja nie zdążę tego. Budzisz się teraz. Co jest? Nie! No to koniec. Natural disaster, no. Co jest? Głupie. Dalsze endingi idziemy robić. O, o. O, o. I tak sobie to wyobrazić, że jesteś taki, nagle to się z tobą. Próbujemy robić te endingi. Próbujemy... Próbujemy robić te endingi. Żeby te sewersy otworzyć. Nie, nie zrobimy tego w jednym. Co ty? Budzimy mamy, powiem, że chcę piciu. Pić mi się chce. Nie. No czemu? Cóż. Także no, to będzie tyle w tym filmie. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Do następnego filmu. Cześć i pa.